Święto świętego Marka Ewangelisty. Pierwsze czytanie z pierwszego listu świętego Piotra zaczyna się od słów: Wszyscy wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę, Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Przyobleczcie się w pokorę. Czasownik, który tłumaczymy jako przyobleczcie się, występuje tylko raz w Biblii, ale sens jest taki jak w języku polskim, to znaczy włożyć na siebie jakieś ubranie, włożyć coś na zewnątrz, na wierzch. Po co się ubiera ubranie? Można być nagim, no ale inaczej się wygląda. Jest człowiekowi ciepło, człowiek się nie wstydzi. To ubranie nie jest fałszowaniem rzeczywistości, ale jest pomaganiem, żeby ta rzeczywistość po prostu była lepsza. Tak samo z pokorą, że gdzieś tam pod pokorą, można powiedzieć, jak pod płaszczem, jest nasza pycha, jest nasza zarozumiałość, jest nasz bunt, ale dobrze, jakbyśmy narzucili na to pokorę. Całkiem inaczej rozmawia się z ludźmi, którzy są pokorni, którzy po prostu nie są pyszni, nie widać tej arogancji, nie widać tej buty po prostu. Ona może gdzieś tam w środku być, przyobleczona właśnie przez pokorę, ale byłoby pięknie, gdybyśmy ubierali płaszcz pokory, zwłaszcza w relacjach międzyludzkich, gdybyśmy przyoblekali się w pokorę tak, żeby to, co pierwsze było widać w relacjach między ludzi, to widać, że byłoby pokora, a te całe nasze problemy z pychą, z butą i z czymś innym, żebyśmy zostawiali pod spodem, jakby pod płaszczem do przepracowania i do już zajmowania się tym osobiście, a nie tak, żeby robiło krzywdę innym ludziom. Psalm 89 mówi o tym błogosławiony lud, który umie się cieszyć i chodzi, Panie, w blasku Twojej obecności. Błogosławiony Ashrecham. Można by też przetłumaczyć szczęśliwy lud, taki naród, który Jodea, który zna okrzyk radości, zna okrzyk, można powiedzieć, takiego zadowolenia, że jestem, no cieszę się, po prostu cieszę się. No, szczęśliwi są ci, którzy potrafią cieszyć się z Bożej obecności, którzy tak doświadczyli Pana Boga, że tak naprawdę to wychodzi, można powiedzieć, ich oczyma, ich uszami, ich ustami, ich zachowaniem. Tak jak widać, że cieszą się rodzice, że mają małe dziecko, widać, że ktoś odniósł jakiś sukces sportowy. Tak cieszy się po prostu ktoś, że chodzi w blasku Twojej obecności, cieszą się zawsze Twym imieniem, Twoja sprawiedliwość ich wywyższa. Cieszmy się Panem Bogiem, radujmy się Bogiem. Szczęście polega na tym, że człowiek potrafi cieszyć się z Boga, bo jak mówi w tym samym psalmie, na wieki ugruntowana jest łaska, utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Kiedy Bóg jest w naszym życiu, to jest to pewne, On nigdy nie zniknie, nigdy nie umrze, nigdy nikt go nie zabierze, nigdy nie odejdzie, nie wiadomo gdzie Bóg jest. Bóg jest najbardziej pewną radością, najbardziej pewnym zadowoleniem, najbardziej pewnym szczęściem w naszym życiu.
Ewangelia Marka, jak słuchamy tego zakończenia, to ona nam uświadamia, że my jesteśmy trochę niewierzący. Idźcie na cały świat, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. My tak nie do końca chcemy wierzyć, no dobra, dobra. Pan Jezus tak powiedział, ale bez przesady, żeby wystarczyło wierzyć i przyjąć chrzest, żeby być zbawionym. Bez przesady, żeby ten, co nie uwierzy, był potępiony. No co to jest po prostu, czemu mielibyśmy potępiać tych? Nie wierzymy słowom Jezusa. Tak samo, kiedy Jezus mówi, te znaki towarzyszyć będą, w imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Tak samo o uzdrowieniu chorych tak czytamy, mówimy, dobra, dobra, tak Pan Jezus mówi, ale tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest prawda. Chociaż słyszymy o uzdrowieniach, chociaż słyszymy o cudach, chociaż wiemy, że są ludzie, którzy dokonują takich znaków, mówimy, no dobra, ale to się zdarza za rzadko. My jesteśmy naprawdę mało wierzącymi i chyba od tego trzeba byłoby zacząć, że my naprawdę mało wierzymy Jezusowi. Mamy swoje idee, mamy swoje hipotezy, mamy swoje odczucia, mamy swoje pragnienia, mamy swoje spostrzeżenia, a tak naprawdę powinniśmy mieć swoją wiarę, wiarę w Jezusa, wiarę, która naprawdę wierzy każdemu Jego słowu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.